O, czekajcie, bo ja tak niefizjologicznie jestem ustawiony. Masz tam Soflex może?
Mhm, oczywiście.
Dziękuję. A Michał jak się wypowiadał o tym kursie z Bartkiem?
Michał bardzo.
Co, już chcecie mnie podmienić?
Nie, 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 nie w tym kontekście. W kontekście pozyskania Bartka do współpracy, ale też o to, wiesz, o to zwarcie.
O, no to jest duża.
Zwarcie jest bardzo, bardzo nam potrzebne, a on tutaj jest naturalnym kandydatem do tego i wiesz, jak gdzieś tam się znalazł, myślę, robicie, to właśnie Michał się trzeba go wykorzystać.
Ok, i przymierzmy sobie klin. Ja myślę, że taki klin też by dał radę, ale obiecałem wam, że popracujemy bardziej z teflonem, więc poudajemy, że tutaj ta preparacja jest na poziomie dziąsła. Ja jak będę wprowadzał klin zwykły, no to on mi będzie tworzył odwrotny profil, będzie wpuklał matrycę do środka i pobawimy się w takim razie teflonem. Ale to poczekam na was, a